Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku porównanie butów Luka 2 od Jordana i Tatum 1 od również Jordana. Ponieważ prosiliście o takie porównanie i z uwzględnieniem outdooru i tak zrobię to dla Was. Ale zanim do tego przejdziemy, możecie zasubskrybować kanał i dodatkowo możecie polubić ten film, bo specjalnie dla Was robię takie porównania na Waszą prośbę. Chyba jeszcze mamy ze 4 porównania do przodu już przez Was wyproszone, więc jedziemy. Cena do sztosa. Cena jest ta sama, tylko tutaj są troszeczkę lepsze promki, bo buty są już dłużej. Ale jeśli chodzi o aspekty wizualne, to dla mnie te oddają dużo bardziej. Troszeczkę vibe Jordanów 11, takich lowów, tylko troszeczkę wyższe lowy, no, fajnie. Ale mam vibe Jordan 11 i uważam, że na przykład to CW Pink Lemonade, które zresztą wybrał sobie zwycięzca kategorii U12 w turnieju 1 na 1 buty nie grają w wakacje i no, otrzymał je ode mnie. Mam nadzieję, że dotarły już. Kozackie CW to jest fajne. W ogóle wszystkie CW wyglądają to jakoś tak, no podobają mi się. Jeśli chodzi o to, no to z CW fajnych, no to to El Matador i to. Wszystko inne, co pokazują, to mi tak średnio siedzi. Ogólnie ta bryła buta nie jest najpiękniejszą bryłą, a tu uważam, że jest mega, mega ładna i za cenę do sztosa, po pierwsze niższe ceny, bo lepsze promki, po drugie dla mnie lepsze sztosy, daję tutaj punkt i mamy 1 do 0. Kolejną kategorią będzie amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, to mamy tutaj troszeczkę inne podejście, ponieważ tutaj mamy samą piankę i tutaj mamy poduszkę. Tu mamy, w tych butach mamy poduszkę. W tych butach poduszki nie mamy. Jest sama pianeczka, oczywiście Formuła 23 wyzywana przez wielu. Ja osobiście jest mi obojętna. Ktoś powiedział, że jest to boost od Nike'a. Ja do boosta to mu daleko, niestety. I pytanie, co wolicie? Który system amortyzacyjny jest dla Was lepszy? Ja osobiście wybieram Tatumy. Nawet powiem Wam, że ta pianka jest mega porządna napięcie, bo jak lądujecie, to jest naprawdę fajnie. Lepiej niż w tej Formule 23. Więc tutaj zdecydowany plusik i ja punkty za amortyzację dam dla Tatumów i będzie już 2 do 0. I jeśli była amortyzacja, no to czas też na trakcję. I jeśli chodzi o trakcję, no to tutaj będzie deklasacja, ponieważ problem z Tatumami jest taki, Że brakuje podeszwy zewnętrznej. No niestety te buty będą się ścierać, przez co na outdoor opcją będą bardzo słabą. Nie polecam. Gorszą opcją na outdoor, jeśli chodzi o podeszwę, są tylko Curry ostatnio. Poza tymi Flotro. Retro są ok, czyli jedynki, dwójki, ale na przykład jedynki czy dwójki Flotro, no to już jest sraka. Więc tam nie bierzcie na outdoor. Te też nie. Niestety na outdoor się nie nadają, bo tutaj zostanie starte wszystko w pył. Te kleją porządnie. Tak jak mówiłem zresztą w ich recenzji, w ich porównaniu, kleją porządnie, nie ma co się czepiać. Dla mnie duży plusik. Ja propsuję, pozdrawiam, Patryk Kołodziejczak. I punkt leci tutaj i mamy już 2 do 1. Kolejna kategoria to ochrona rozklekotanych stawów. I tutaj powiem, że jest giga, giga równo. Nie ma tak, że któryś but jest mega lepszy. Ja uważam, że oba są w średniej półce lockdownu stopy. I ogólnie jeśli chodzi o ochronę stawów, no to lockdown stopy będzie najważniejszy. Więc tutaj oba buty są w takiej półce przeciętnej, więc szczerze robotę będą robić szczegóły. I tu, mimo że jest but wyższy, to nie do końca bym powiedział, że zamyka lepiej stopę. To jest tylko moja opinia. Uważam, że wiele osób powie, że te lepiej zamykają stopę, bo to też zależy od stopy tak naprawdę. Jak będziesz miał wysoką, troszkę inaczej będzie, jak będziesz miał szeroką, to też troszkę inaczej będzie. Dla mnie, dla moim mega wysokim podbiciu, lepiej zamykają stopę te, więc tutaj dam punkt i będzie już 2 do 2. I nadchodzi ostatnia kategoria, czyli wygoda. Jeśli chodzi o wygodę, trzeba przyznać, oba buty są wygodne. Tutaj, przepraszam, oto mój kolega Szymon Pawlak powiedział, że go tu obciera wczoraj, więc uwzględniam opinię widzów. Ja uważam, że mnie nic nie obciera, ale on tu ma wystającą kość, więc to u niego to pewnie większość butów będzie tu obcierać. Tutaj jest mi troszeczkę mniej wygodnie. Od razu powiem, jest tutaj mi troszeczkę mniej wygodnie. Nie jest to perfekcyjnie tak, jak ja bym chciał. Dlatego punkt daję tutaj i wygrywają 3 do 2. Kilka słów podsumowania. Jeśli chodzi o te dwa buty, to szczerze na halę wybrałbym Tatumy. Zdecydowanie. Na outdoor wybrałbym Luki, chociaż uważam, że jest dużo lepszych par niż Luki. Niestety, jak mieliście w porównaniu, Luka dwójki nie są upgrade'em względem jedynek. No cóż, z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już w sobotę. A tam będzie coś śmiesznego. Nara.